Szanowni Państwo, dzisiaj zajmiemy się fundamentalnym pytaniem. Kim naprawdę był Jezus Chrystus na ziemi i skąd pochodziła moc, którą posługiwał się w swoim ziemskim życiu? Współczesne interpretacje często mylą jego ziemskie życie z boską naturą, sugerując, że był Bogiem w sensie najwyższym, co jest niezgodne z Pismem Świętym. Biblia pokazuje wyraźnie, że Jezus na ziemi był człowiekiem, powołanym przez Boga Ojca do wyjątkowej misji, całkowicie zależnym od Niego i w pełni wypełnionym Duchem Świętym, a wszystkie Jego działania, cuda, nauczanie, uzdrowienia, wypędzenia duchów nieczystych oraz wskrzeszenia umarłych pochodziły wyłącznie z mocy Ojca, a nie z niezależnej boskiej mocy Syna Bożego, którą posiadał w niebie. Jezus nigdy nie był Bogiem w sensie rzeczywistym, ani w niebie, ani na ziemi. I należy to jasno podkreślić. Na ziemi doświadczał ludzkich ograniczeń, takich jak głód, zmęczenie, smutek, radość, płacz, cierpienie i ból, jak każdy człowiek, jednak w pełni poddawał się woli Ojca, a Duch Święty kierował jego działaniami. W niebie Jezus był jednorodzonym Synem Bożym, w wyjątkowej i bliskiej relacji z Ojcem, na łonie Ojca, będąc pierwszą istotą powołaną do istnienia przez Boga. Wszystko, co zostało stworzone, zostało stworzone przez Niego, a On był środkiem, przez który Bóg planował wybawienie ludzi. To On był obdarzony przez Ojca szczególnymi cechami, wyjątkową pozycją, przywilejami i uprawnieniami, ale Biblia nigdy nie mówi, że te cechy dawały Jezusowi moc do działania na ziemi w sensie samodzielnym. Jego życie na ziemi nie polegało na korzystaniu z mocy Syna Bożego w niebie, lecz na pełnym podporządkowaniu się Ojcu i wypełnianiu Jego woli. A każda moc, której używał, pochodziła od Boga przez Ducha Świętego. Jezus na ziemi był w pełni człowiekiem i w pełni wypełniony Duchem Świętym. Od momentu chrztu Duch Święty zstąpił na niego w postaci gołębicy, dając mu moc do nauczania, uzdrawiania, wskrzeszania umarłych i wypędzania duchów nieczystych. On sam powiedział: ja nic nie mogę uczynić sam od siebie, jak słyszę, tak sądzę. Oraz: słowo, które wam głoszę, nie jest moje, lecz tego, który mnie posłał. Te słowa jednoznacznie pokazują, że całe życie Jezusa na ziemi było podporządkowane Ojcu, a moc, którą dysponował, pochodziła wyłącznie od Niego, a nie z samego tytułu bycia Synem Bożym w niebie. Podczas przemienienia Jezusa Bóg Ojciec mówi: oto mój Syn, jego słuchajcie. Słowa te nie mają na celu potwierdzenia, że Jezus na ziemi korzystał z mocy, jaką posiadał w niebie, ale pokazują Jego wyjątkową relację z Ojcem, autorytet w nauczaniu i działaniu oraz że wszystko, co Jezus nauczał i czynił, było w pełnej zgodzie z wolą Ojca. Podobnie pierwszy list Jana 5:12 mówi: kto ma Syna, ma życie wieczne. Nie chodzi tu o moc Syna z nieba, lecz o to, że przyjęcie Jezusa, Jego nauk, Jego słów i Jego wskazań łączy człowieka z Bogiem i prowadzi do życia wiecznego.
Te teksty pokazują, że życie wieczne nie pochodzi z boskości Jezusa, ani z jego statusu Syna w niebie, lecz z relacji z Bogiem Ojcem, do którego dostęp daje Jezus jako pośrednik. Niektórzy błędnie interpretują teksty mówiące o jednorodzonym Synu, twierdząc, że odnoszą się do ziemskiego życia Jezusa. Biblia jasno pokazuje, że jednorodzony Syn był na łonie Ojca w niebie, zanim przyszedł na ziemię. Bóg dał swojego jednorodzonego Syna, a Biblia nie ujawnia, w jaki sposób został powołany do istnienia, dlatego nie powinniśmy domniemywać ani wysuwać własnych interpretacji. Poprawnym określeniem jest, że Jezus jest jednorodzonym Synem Bożym w niebie, a na ziemi człowiekiem posłanym przez Ojca, całkowicie zależnym od Niego i w pełni wypełnionym Duchem Świętym. W list do Tymoteusza 2:6 mówi: On siebie samego złożył na okup za wszystkich ludzi. We właściwym czasie prawda ta została oznajmiona światu. Ten werset podkreśla, że Jezus jest jedynym pośrednikiem między Bogiem a ludźmi, a jego misja polegała na podporządkowaniu się Ojcu, a nie na korzystaniu z niezależnej mocy Syna Bożego w niebie. Jezus pokazał całe swoje życie ziemskie, że pełne posłuszeństwo Ojcu, całkowite zaufanie i wypełnianie woli Bożej daje człowiekowi moc i autorytet w Bożym planie, a cuda, uzdrowienia i nauczanie pochodzą z relacji z Bogiem, a nie z własnej mocy. Podsumowując, Jezus na ziemi był w pełni człowiekiem i w pełni wypełnionym Duchem Świętym, całkowicie podporządkowanym Ojcu, nie będąc Bogiem w sensie rzeczywistym ani w niebie, ani na ziemi. Słowa Ojca typu „Oto mój Syn, jego słuchajcie” czy „Kto ma Syna, ma życie wieczne” nie dowodzą korzystania przez Jezusa z mocy Syna Bożego w niebie, lecz potwierdzają Jego autorytet, wyjątkową relację z Ojcem i posłannictwo. Jezus jest wzorem człowieka, który całkowicie ufa Bogu, wypełnia Jego wolę i dokonuje wszystkiego dzięki mocy Ojca i przewodnictwu Ducha Świętego. Jego życie jest drogowskazem dla człowieka, pokazując, że prawdziwa moc, autorytet i zdolność do działania zgodnego z Bożą wolą pochodzą nie z własnej natury, lecz z relacji z Bogiem i podporządkowania się Jego planowi. W ten sposób każdy wierzący może zrozumieć, że Jezus jest drogą do życia wiecznego, że wszystkie Jego słowa, nauki i przykłady mają prowadzić nas do bliskiej relacji z Ojcem i że moc, którą posługuje się człowiek w Bożym planie, pochodzi zawsze od Boga, a nie z samego tytułu bycia Synem Bożym. Dziękuję Państwu za uwagę, zapraszam do subskrypcji kanału i komentarzy.